Witamy w kolejnym odcinku repertuaru i jak zwykle zapraszamy do zapoznania się z naszymi najciekawszymi propozycjami, które przygotowaliśmy dla Was na jutro. Muzyczne lato z TVR trwa, więc na naszej antenie nie może zabraknąć najlepszej muzyki. Od 10 zapraszamy na potężną dawkę energetycznych dźwięków. Przez blisko 2 godziny zapewniamy doskonałą zabawę, która wprowadzi Cię w wakacyjny nastrój. Najnowsze przeboje, gorące rytmy i teledyski, które sprawią, że poczujesz się jak na słonecznej plaży. Rozpocznij muzycznie dzień razem z telewizją TVR. O 10 Muzyczne lato z TVR. Wieczorem od 19 pasmo programów przyrodniczych w TVR. Rozpoczynamy od programu Ptak też człowiek, w którym masz okazję z bliska przyjrzeć się nie tylko rzadkim gatunkom, ale też poznać takie, które na dobre zadomowiły się w wielkich miastach. O 19 Ptak też człowiek.